Tak, ten filmik zwiastował bajkę o strachu na wróble. Bajka pochodzi z Hiszpanii. A było to tak. Był sobie raz strach na wróble, który pracował dla pewnego wieśniaka, który uprawiał żyto. Stał w środku pola, sam jak palec. Robotę miał bardzo prostą. Miał po prostu tak stać. No, nie ukrywajmy, że czuł się samotny. Tak, było mu bardzo samotnie tak stać. Więc próbował się zaprzyjaźnić. Zawsze kiedy ptaki przelatywały do innych krajów, to machał do nich wesoło, chciał ich jakoś pozdrowić. Nigdy nikt nie odpowiadał. Omijały go z daleka. No, wiadomo, przykro było. Ale się nie poddawał i nawet zrobił pewnego razu coś, co było zakazane absolutnie. Mianowicie zaczął częstować ptaki ziarnem. Ale żaden ptak nie skorzystał. O tak.
Smutne było życie stracha na wróble. Pewnego razu, a było to jakiś zimny wieczór, do stóp stracha na wróble spadł ślepy kruk. Ślepy kruk. Było mu zimno, nie miał siły lecieć dalej, więc strach na wróble zaopiekował się nim, nakarmił i tak trochę zżyli się. Nawet można powiedzieć tak lekko zaprzyjaźnili. Więc gdy okazja była stosowna, strach na wróble zapytał tego kruka: Kruku, powiedz mi, dlaczego żaden ptak nie chce się przyjaźnić ze strachem na wróble? To wtedy ten ślepy kruk powiedział: no słyszałem, że strachy na wróble to jakieś odrażające potwory i że należy się ich bać, że każdy ptak powinien się bać stracha na wróble. Ogromnie zasmuciło to naszego bohatera, bo nie widział już właściwie nadziei na przełamanie tej samotności. Po jakimś czasie kruk doszedł do siebie, poleciał w swoje strony, a strach uznał, że zmieni tę robotę. Zmieni tę robotę, poszedł więc do swojego szefa i powiedział: farmerze, posłuchaj, ja już nie chcę tak pracować. Proszę, daj mi jakieś inne stanowisko, nie chcę być strachem na wróble. Wieśniak był oszołomiony, był przerażony i wydawało mu się, że w stracha na wróble wstąpił sam diabeł. No bo jak to może być, żeby taki strach na wróble ożył jak człowiek? Więc zaczął rozpowiadać po wsi, że tutaj jakiś diabeł chodzi i trzeba się z nim rozprawić. A w tym czasie strach na wróble przysiadł sobie koło tego młyna, gdzie mielono to żyto na mąkę. I tak sobie siedział i dumał o swojej przyszłości.
Na nieszczęście jego wieśniacy zaczaili się i podpalili stodołę. Podpalili ten cały młyn po to, żeby tego złego ducha z tego młyna wypędzić. Wtedy kruk, poczuł ten swąd tego dymu i postanowił zawiadomić swoich braci innych kruków, aby przybiegli z pomocą do stracha na wróble, który przecież był niczemu nie winien, bo udzielił mu pomocy, był dobry i no wiadomo, chciał go jakoś uratować. Ale kiedy kruki przyleciały na miejsce, strach już płonął. Strach płonął i te strzępy płonących ubrań jego zaczęły się unosić ku górze. Takie czarne, czarne strzępy w powietrzu i zaczęły się mieszać z tymi krukami nadlatującymi na pomoc temu strachowi. I wiecie co? Strach na wróble poczuł wielkie szczęście, gdyż w końcu mógł przebywać ze swoimi przyjaciółmi i rzeczywiście czuł, że miał tych przyjaciół. I od tej pory, na znak takiej solidarności z tym spalonym strachem na wróble, kruki są czarne. Co myślicie o tej baśni? Bardzo jestem ciekawa.
Cześć. Dla mnie opowieść o strachu na wróble, ta legenda o strachu na wróble, to opowieść o tożsamości. Strach na wróble nie chce straszyć wróbli. Czyli nie spełnia funkcji, nie chce spełniać funkcji, dla których został stworzony. To trochę tak jakby na przykład pralka chciała zostać piekarnikiem. Ale nie tylko. Dlatego, że tu nie chodzi tylko o to, że strach chce pełnić inną funkcję, ale on chce czynić dobro, czyli nie chce robić czegoś złego, a chce zrobić coś dobrego. W tym wypadku chce, aby wróble mogły jeść, nie chce ich straszyć. Czyli postanawia działać wbrew swojej własnej naturze. No i co dzieje się?
Otóż strach spotyka się z pewnym oporem, wręcz bardzo, bardzo mocnym oporem. Jest on uważany przez same nawet wróble za stracha, czyli za coś, czego należy się bać. I wróble, które mogłyby skorzystać z tego, że strach nie chce dalej ich straszyć, wróble wcale nie chcą skorzystać z tej okazji. Wróble dalej chcą być straszone, nawet kosztem tego, że się nie najedzą. Jest w tym taka pewna złośliwość i losu, i pewna prawda, która dotyczy w ogóle społeczeństwa. Gdy człowiek chce się zmienić, innym być może łatwiej jest żyć w takich starych ramach, w starym układzie, nawet kosztem tego, żeby było gorzej. Niech nie będzie lepiej, byleby było tak jak do tej pory. Strach na wróble ponosi porażkę, zostaje spalony, nie udaje mu się zmienić swojej funkcji. Jest cały czas czymś, czego inne ptaki się boją, ale pamięć po nim pozostaje, dlatego że pomimo tego, że nie udało mu się namówić wróbli, to jednak udaje mu się pomóc pewnemu krukowi. I od tej pory kruki zawsze noszą żałobę po strachu, czyli to kruki zapamiętały dobroć stracha. Kruki zapamiętały, że strach chciał inaczej się zachowywać i kruki dały mu szansę. Tak naprawdę ten kruk, który skorzystał z pomocy stracha, to on dał mu szansę na zmianę i na to, żeby mógł być inaczej postrzegany niż powinien być postrzegany. Bo jak sama nazwa wskazuje, strach na wróble służy do straszenia wróbli. Na końcu chciałabym Wam przeczytać balladę Wojciecha Młynarskiego. Jest to ballada o strachu na wróble. Nie jest związana z tym układem takim, który często jest wygodny w społeczeństwie czy w rodzinie, ale jest związana, myślę, z tymi rzeczami, które się aktualnie dzieją u nas na świecie. I warto jej posłuchać, tej ballady. Ballada o strachu na wróble. Kiedy powiał na burzy znak wiatr gorący, gniewny, szalony, strach na wróble runął na wznak, na zdumione szare zagony. Wróble bały się go na śmierć, więc bezczelnie, radosną zgrają obsiadały pękniętą żerdź i dziobały stracha śpiewając.
No i przed kim myśmy tak bladły? Spójrz no, siostro, popatrz no, brachu. Strachu marny, strachu upadły, nie napędzisz nam więcej strachu. Lecz sąsiedzi, ilu ich jest, niespokojne dawali znaki, że bez stracha, tak całkiem bez, coś ten zagon jakiś nie taki. I ekonom, potężny drąg, do kolutka oblał betonem i wybąkał. Zrozumta no, strach być musi nad tym zagonem. Kurtę dał mu z blachy stalowej. Kurta twarda, droga młodzieży. Więc jak chcecie sobie podziobać, dzióbta raczej tego, co leży. Zaćwierkały wróble. Ach, ach, szarym, smutnym, zmęczonym chórem. Ciągle dziobać upadły strach. To zajęcie raczej ponure. Ekonomie, cieknie twój dach, fundamenty gniją w twym domu. Gdy domowi zagraża krach, czyż dla stracha nie żal betonu? Dom ratujmy, zamiast rychtować kolejnego stracha ze stali. Bo jak wielki wiatr dmuchnie znowu, strach zostanie, a dom się zawali. Pa!
Niezmiennie rozdajemy chętnym osobom tomiki wierszy o ptakach pod tytułem Z życia ptaków autorstwa Marka Szufryczyńskiego.
Wróble za okienkiem od świtu ćwierkały, śpiochowi Jasiowi sen błogi przerwały. Podchodzi do okna i z procy celuje. Kto tutaj na karę bardziej zasługuje?
Znajdziesz w tomiku 31 wierszyków o różnych gatunkach ptaków. Jeżeli masz ochotę otrzymać taki tomik, napisz w komentarzu.